No powiem szczerze, że ja nie spodziewałem się, że drugi tekst będzie aż tak ciężki do zinterpretowania i pojawią się pytania, na które naprawdę ciężko było mi odpowiedzieć, ponieważ nie znałem niektórych terminów. No ale wiadomo, lepiej pisać coś, yy, czego nawet nie jest się pewnym, może się trafi, niż zostawić pustą lukę.
Najprzyjemniejsze było zdecydowanie wypracowanie do napisania, bo było o tym, czym jest, wo- czym jest wolność dla człowieka na podstawie trzeciej części Dziadów, więc to było bardzo przyjemne i odwołanie się do całości. Podanie jakiegoś tekstu kultury, więc to chyba akurat wypracowanie było najbardziej przyjemne z całej matury podstawowej.
No tak już się później na tym wypracowaniu już można było rozluźnić w sumie.
No.
Bo tak na początku to jak spojrzałem na te teksty, to tak mówię, że no będzie ciężko, będzie ciężko, ale pan w internecie czterdzieści osiem godzin przed maturą, sprawdź to, powiedział, że ważne jest to, jak się napisze wypracowanie. Więc nawet jak coś tam się pomyli w zamkniętych, to powinno być dobrze.
No właśnie, a jakie były mm, przypuszczenia na, w internecie odnośnie tego tematu e, opisowego, tak, wypracowania?
No to na pewno ja czytałem o tym, że może być lalka oraz pan Tadeusz. No tu trafiły się pięknie dziady, no ale no nie był to zły temat. Naprawdę było łatwe, ale jeszcze o czternastej czeka nas rozszerzenie, więc zobaczymy, jak ono pójdzie.
Jedna dziewczyna wychodziła, mówiła, że miało nie być Mickiewicza, a jednak się pojawił.
No.
Jakie w, w, wrażenia z tematu ogólnie?
Temat w sumie nie najgorszy. Spodziewałem się, że będzie jeszcze gorzej, że nie będę, że będzie jakiś przekombinowany temat, na który się nie wpadnie na nic, ale ale taki w miarę uniwersalny się trafił, taki, który się pojawia często w lekturach.
Uniwersalny był taki.
Jak brzmiał dokładnie?
Czym dla człowieka jest wolność?
Czym dla człowieka jest wolność?
Wolność, czyli taki o temat lo- lotny.
Temat był w miarę prosty, tak. I y, omawialiśmy tyle lektur, że naprawdę nie było trudno się odnieść do tego tematu.
Mhm. A jak z tymi zadaniami z tej pierwszej części, bo one podobno były dość skomplikowane, czy prawda?
No, zadania z tej pierwszej części rzeczywiście były trudne, teksty nie były łatwe. No, było trzeba się trochę wysilić, żeby je zinterpretować. Ale jeszcze wracając do rozprawki, ja akurat wręcz przeciwnie, spodziewałem się, że będzie Mickiewicz, dlatego że dotychczas podczas tej nowej matury ani razu nie było Mickiewicza jeszcze do napisania na rozprawce. W sumie przygotowałem się, że mogą to być Dziad albo Pan Tadeusz, no i tak właśnie było.
Stres już odpuścił? Jak, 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 jak się czujecie w ogóle po tym pierwszym egzaminie?
Dopiero złapał.
Dopiero złapał. <laughs> Ale przed wami pewnie jeszcze rozszerzony, tak? Piszecie? Czy wy jesteście?
Polski nie.
Nie, a wy
Nie.
My matematyka.
m- matematycy, aha, to przyjdę jutro.
Czekamy na matematykę. Tak.
<laughs> E, A jak, jak przed matematyką jesteście nastawieni?
No, matma to już łatwiej, byleby trzydzieści z polskiego było.